Siemanko, ja jestem X J Joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Elden Ring. Moi drodzy, co my tam robiliśmy w poprzednim odcinku, to robiliśmy w poprzednim odcinku, nie pamiętam. Ale w każdym razie wróciliśmy na pewno na obrzeża stolicy. I teraz idziemy dalej, ponieważ została odblokowana kolejna winda, która przyniesie mnie w dalsze rejony eldeńskich kręgów. Tutaj mam... O, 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 ty, gdzie ty mnie wiejesz, ty? Ciach, tutaj mam jakiegoś żuczka, gnojaczka, co jest? A! Hm. Hm. Ej, wait, what? Ej, kurde! Hm. The hell? Ty bezczelny gnojarzu! Ja pier... Co? I tylko Kamień Kowalski za to, że nagle mi yy, rozbłyskiem mnie pierdzielnął, później mnie z kuli walnął i tylko Kamień Kowalski yy, ponury Raszuska, no nie wierzę. Za potwarz. Dobra, ja w każdym razie sobie idę do windy. Hmm. Ale właśnie bardziej w stronę windy. Słusznie tutaj mi Monson podpowiedział, że warto iść jeszcze na bok i wejść sobie właśnie do boskiej wieży, yy, która da możliwość odblokowania później kolejnego runu. What the fuck? Ojejej. Te. Nara. A drugi? Co on się nie ruszał? Dobrze. Mi to pasi. Wow.
Dobra, nara, kurde, ale to było zaskoczenie trochę. Wow. Zabójca menów, ro, e, Rollo. No i co dalej? Okej, dobra, wracam z powrotem. What the fuck? O, łaska mi się tutaj nagle pojawi. Kurde, z której jest, jest, jestem strony? Co? Co jest? A, jestem przy wieży teraz! <laughs> To był taki... Aha! A. Okej. Okej. No i powiem, takie przyjemne zaskoczenie. Nawet nie spojrzałem, ile run mi wpadło za, za tego boss, za tych bossów, za to duo bliźniaków. Duo bliźniaków, no kurde. Żebym powiedział? Jakby bliźniaków było więcej niż dwóch. O, wielki run Margotta uaktywniony, pięknie. Mm. Teraz jedyne co mogę sobie przyspieszyć to zjazd na dół windą z powrotem pod jej podnu- do jej podnóży i... Ciup. Lecę, pędzę, zapierdzielam. Kiedy mi zejdzie wreszcie ten debuff, kurde, z życia, bo cały czas go mam, cały czas mam pięć procent mniej hapsa, cały czas mi to pokazuje. Jeny, o co chodzi? Czy to wreszcie minie kiedykolwiek? Chyba... Mm. Za dużo razy chyba dałem jej się przytulić.
Mam nadzieję, że żadnych... Tutaj nie pomijam. Oj. <laughs> Dobra. Chciałem to inaczej zrobić. No dobra. A co, moi drodzy? Windą w górę. Tutaj chyba dookoła nie ma żadnych pierdół skarbów. Hop. Ej! A raczej w dół. Hmm. Te windą se w dół jadę. Trochę to ponuro. Raczej w takich miejscach nie ma nic ukrytego. Przynajmniej liczę na to. Ja pierdzielę, ale tej ponuro. Zakazane krainy. Zakazany zachód? A nie, jesteśmy na wschodzie. O, niestety. Dobra, moi drodzy. Ja zmieniam porę na noc. I Monson, jak swoim znakiem.
Już jest postawiony.
No to widzimy się w momencie, kiedy już go przyzwę. No dobrze, a więc dalej już z Monsonem Ninja.
Siema.
Po prostu kontynuujemy podróż po zakazanych krainach. A noc... A skoro właśnie pojawia się noc, to jeszcze gdzieś w okolicy powinna być nocna kawaleria. Gdzie jest ta kawaleria? Kurde, to jest tak ciemno, że... Znaczy nie, nie ciemno, ale mgła jest tak gęsta. Wow, co jest? A to tutaj te... No, co? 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 Ja myślałem, że to ty atakujesz. A to małe cholerstwo. Dwa razy próbowałem użyć tego, jak to się zwie? Eee, ataku tego z wyskoku umiejętności. Ja pierdzielę, co za szyt. Okej.
Dobra, małe skurkowańce. Chciałem powiedzieć podejście drugie. Ale widać, że to one raczej próbują wyjaśnić, że to one są tutaj. No. Ale nie do końca. Eee, wait, nie ten, nie ten przycisk, ale okej, się wyleczyłem. Dobra. Eee, oj. Coś tu jeszcze się znajdzie, nie? Noc jest, tak, dobra. <laughs> Jest noc ustawiona. Więc kawaleria powinna niebawem się pojawić. Chyba że ty już ją gdzieś widzisz. Albo ona widzi ciebie. O! <laughs> Uspokój się, kawaleria. O kurde, mis minimalnie. Dobra. Ej, co jest? Dobra. O! Dobra. O! I? Okej. Auć. No. T. Ech. Nie, nie tak to tak. O. Aj. Wow, dobra. Okej. Leżeć, kawaleria. Dokładnie. Widmowe cięcie, popioły wojny. Dobra. To chyba spotykamy się ponownie gdzieś w tej okolicy, prawda? Dobra, to co? Wiemy już wszystko, przynajmniej na razie. Kola zrobiła swoje, Pepsi.
O.
O, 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 właśnie. Wiesz, że to było dobrze słychać, nie?
Ja wiem.
<laughs> No, wow, nie było blisko. Ej, co? Kurde. Co?
Ej, ale bez takich kurde mi tutaj krzaczków, ty. Hm. Se przychodzę przez krzaczka, a tutaj nagle kurde trucizna.
Wiesz, że będzie jeszcze gorzej, nie?
Wiem, co nas czeka dalej, wyżej, w u olbrzymów.
Kurde.
O, właśnie już przy-, chciałem przygotowywać ewentualnie tą magię, nie? Sobie. Ej, co? Ty no, nie zdążyłem odskoczyć, nie? Niestety. Widziałem, że skacze, ale już nie byłem w stanie zareagować.
Co?
Dobra. Teraz poszło.
A one tylko H P buteleczki odnawiają.
No. Tak, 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 to są te czerwone.
Dobra, czyli muszę iść dalej.
<laughs> Nie, ale to było dobre. Centralnie tak e, na niego naszedłeś, było widać, że go dotykasz, a to nic. <laughs>
Ja, ja się do niego przytuliłem.
No.
Patrz, co masz przed sobą.
No, widzę kolejnego żuczka i co? Te odnawiają manę. I hapsy chyba też.
No bo właśnie zabiłem. Ten, co daje H P.
O, okej.
Jeśli się nie mylę, to tu jest gdzieś znak do przywoływania.
O, jest.
Masz?
No, Millicent. Czyli co, zaraz będzie jaki bo. S.
Ja wiesz, tak muszę powiedzieć.
Hm. O. A to trzeba... O. Okej. Dobra, panienki. Co? Pobratymiec czarnej klingi. A. No. Niech cię. No co? Na mnie fokus. Pogrzało go. Czego nawet jeszcze nie trafiłem ani razu.
O, teraz go trafiłem.
Noż kurde.
<laughs> Co? Próbowałeś go pięćdziesiąt razy trafić i nic, nie? Nie wiem, to samo z początku, jeszcze fokus na mnie walnął. Bezczel. Cholerny. Co? Jeszcze nie był podatny na ciosy. Wow! Gdzie on wskoczył? Dobra. Noc. Okej. Czarne ostrze gargulca. Czarny topór gargulca. Eee, dalej jest jakaś łaska, czy co? Czy...
Nie, no teraz e, do windy idź.
A, okej, czyli... Po prostu tutaj e, dookoła znajdę jakie jest skarby, czy to był tylko ten e, gargulec i warto mi się tutaj w ogóle rozglądać, czy nie?
Nie.
Nie warto mi się rozglądać. O, właśnie, jest i łaska, tak jak przy, przy poprzedniej wielkiej e, windzie, e, przy windzie Dectus. O, jest starucha e, czytająca z palców. Ale ja sobie zrobię tak, raz, dwa, dwa, kurde, dobra. Niech będzie i tak. <laughs> Może być. Te, stara.
You flee your feet. Turn back.
Zawróć.
Ahead lies the land of the giant's flame, and the way forth is forbidden.
Kraina północy olbrzymów. No, płomień olbrzymów, okej, no. Droga jest zakazana. No, fajnie. Czyli coś dla mnie.
The burning of the Erd Tree is the first cardinal sin. Doing so will unbind destined death and... Who would dare put you up to such a task? Most certainly not the Fingers.
Hmm.
Oj, nie w tę stronę coś poszedło. Wielka winda Rold. Unieś medalion. No to w górę. Lecimy. Wjeżdżasz win windą na samą górę. Pierwsze co robisz, obracasz się do, yy, wstecz i kurde idziesz <laughs> zobaczyć, co jest za tobą. <laughs> Zamiast do przodu. A co, nie? To ci wiadomo było, że yy, tam z tyłu będzie skarb. Albo wielce prawdopodobne, o. No i... Gdzie ja żem trafił? Szczyty olbrzymów. No. Powiem, że... O, czy ja stąd widzę już sanktua- yy, mauzoleum? Chyba tak. No, będzie się tutaj działo. Co, twój znak gdzie, gdzieś jest w pobliżu?
Przy łasce jest.
A, czyli do łaski jeszcze muszę dotrzeć. Kawałeczek. Bo łaski jeszcze tej żadnej nie, nie odkryłem.
Huh. Okej. Mam tutaj mapę szczytu olbrzymów i... Ej, co to jest? Tylko taka... Taki dziwny fragment? LOL? Okej. No dobra, moi drodzy. Ja odpalam sobie łaskę, przyzywam Monsuna i widzimy się dosłownie, jak zawsze, za chwilę. Moi drodzy, Monsun przyzwany, ale jak widzicie, kiedy Monsun siada, oznacza to tylko jedno. Nadchodzi koniec tego odcinka, więc moi drodzy, jeżeli jesteście ciekawi, co czeka nas na, e, na szczycie olbrzymów, koniecznie bądźcie na bieżąco z kolejnymi odcinkami z tej serii, a także zaprasza, zapraszam was do przejrzenia pozostałych, które prowadzę obecnie na swoim kanale. Dodatkowo zachęcam do przejrzenia tych, które już o nim opublikowałem, a także serii poradników Warframe, ponieważ gra cały czas się rozwija, więc warto wiedzieć, co twórcy dodają do niej wraz z nowymi aktualizacjami. A także zachęcam do zostawienia czegoś dla zasięgów tego kanału, sub z dzwoneczkiem oraz yy, łapeczka w górę to dla mnie wielka motywacja do tworzenia kolejnych materiałów. A tymczasem wielki dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!